Mówię ja, a pan słucha, dobra? To zróbmy tak.
No.
Ania, mów.
Tak.
Prosimy o ochronę.
Słucham ciebie uważnie.
Czy pan ma się za sportowca? Bo myślę, że pan raczej powinien zostać, ale trenerem emisji głosu, ale nie trenerem sportowym.
Tym młotkiem to chyba w łeb powinien dostać.
A je...
Bo teraz mówię ja, a pan słucha.
No, dobrze, dobrze.
Bo uważam, że trener, a
Andrzej, dobrze.
Krótki kaszel.
przede wszystkim mężczyzna, nigdy w życiu nie powinien wypowiadać się w taki sposób na temat kobiety. A jeżeli pan chce wypowiadać się na temat głosu kobiety, to może pan dyscypliny pomylił.
A ja jestem specjalistą nie tylko, nie tylko od...
A w czym jest pan specjalistą? Wypo- Teraz mówię ja, a pan słucha.
Nie, nie.
Ja mówię.
Ja mówię.
Jeżeli pan chce wypowiadać się na temat tego, czy ja jestem kobietą, czy mężczyzną, to wie pan,
Ja słyszę głos mężczyzny i uważam, że
Ale my mamy w
ja mam
kulturystyka,
dupie
lustro
uważam, że
to, co ty
i nie
kulturystyka zmienia
słyszysz.
przerywaj mi.
Daj kobiecie dokończyć.
kobietę w mężczyznę.
Teraz mówię ja, a ty słuchasz.
Zmienia kobietę w mężczyznę.
Daj kobiecie
Ty słuchasz, dobra?
Nie, nie
dokończyć.
Kobiety są bardzo
słucham, nie
To poczekajcie,
solidarne.
słucham.
zapytajmy całej sali tutaj, czy ja wyglądam jak kobieta, czy jak mężczyzna.
Ogarnij ojca. Kobieta!
Mężczyzna!
Daj kobiecie
Mężczyzna!
To wiesz co?
dokończyć!
Mężczyzna!
Kobietą to jesteś ty, a sportowcem chciałbyś się nazywać. A jak chcesz być trenerem i sportowcem, to idź zacznij coś ze sobą robić.
Ja cały czas, cały czas ze sobą robię.
Zacznij coś ze sobą robić i ćwiczyć, bo jeśli chcesz się mieć za sportowca, to wyglądaj jak sportowiec i zachowuj się jak sportowiec, a nie jeden wielki cham i burak.
Po pierwsze, po pierwsze, po
Anka, bierz ten
Bo nie wiesz, co to
pierwsze
młotek i walnij
znaczy
za dużo, za dużo
go w łeb!
szacunek do kobiety.
sterydów. Jestem przeciwnikiem sterydów i za dużo bierzesz sterydów.
Wiesz co? Wiesz co? Co ty możesz wiedzieć na temat, po pierwsze, sterydów i na temat tego, ale wiesz co?
No, no wiem, bo słyszę twój głos, znam się na tym. Dobrze, weź, proszę pana, proszę odejść.
Większość kobiet ma taki głos normalnie.
Normalnie? Czy większość kobiet ma taki
Większość, no.
Jak ty się, człowieku, zachowujesz w tym momencie?
głos? Normalnie? Bardzo dobrze się zachowuję.
Wiesz co? Wiesz co?
Mówi do ciebie kobieta.
Nie masz w ogóle,
Bardzo dobrze.
Jak ty ją
Dobra, wy...
ale to...
traktujesz?
A szacunek do swojej chociaż żony masz?
Jaki poziom sobą reprezentujesz w tym momencie?
Dobrze, weź, skończ z moją żoną.
No, a chociaż do niej szacunek masz, czy też nie?
Ja ci powiem tak.
Bo myślę, że jeżeli stoi przed
Wiesz dlaczego?
Do
tobą
Wiesz, wiesz
żadnej kobiety
kobieta i nie ma
dlaczego?
nie masz szacunku,
Wiesz, wiesz dlaczego
szacunku do mnie, to i
bo może nie zostałeś tego
nie...
również do swojej żony.
nauczony.
Zamknij się, buraku jeden wielki.
Dobrze.
Siadaj na dupie na krześle, to nie twój panel. I zostaw kobiety w spokoju.
Jeżeli ja coś mówię, to nie przerywaj, po pierwsze.
A ty ojca
Jeżeli nie szanujesz mnie
Proszę pana, proszę
ogarnij.
jako
To jest
usiąść i się nie denerwować.
kobiety, to nie szanujesz również swojej
twoja walka, nie twojego ojca. Z
Za dużo sterydów,
żony.
młotem tutaj wjeżdża
zobacz jakieś masz
Wiesz co?
i puka nam kurwa przed
muły i
Co
głową?
sztuczne cycki.
mam? Kurwa, a co masz do sztucznych cycków? To, że mam sztuczne cycki, to jestem mężczyzną?
Po prostu nie masz na naturalnych.
Ty, a co masz do tego? Jaki masz problem?
Mam do tego, że po prostu za dużo sterydów i zachowujesz się jak facet.
Dobra, panowie. Michał, bierz mikrofon.
Słucham? Po pierwsze, poczekaj.
A ty zachowujesz się jak baba z tą pizdą.
Jeżeli... Ale co mają moje sztuczne cycki do tego?
Oddaj ten młotek, mogę cię pierdolnąć prosto w głowę nim w tym momencie.
Po prostu jestem za naturą, a nie
Może kurwa
Stop!
zmienianiem natury.
zmądrzejesz, stary chuju.
Ale wiesz co, ty nie będziesz mi mówił, jak ja będę wyglądała.
Kobiety, kobiet, kobieta zmiana, zmienia się w mężczyznę, tak?
Panie Mirku, poprosimy o mikrofon.
Wiesz co? To ty spójrz w
Zostaw ją w
Dziękuję.
lusterko, spójrz w lusterko, jak
spokoju.
Adam.
wyglądasz i zacznij być mężczyzną, a nie babą.
A ty ogarnij ojca.
Dobra, kończymy, kończymy, Ania.
E, pani Aniu, a nie, przepraszam, Andrzeju, Andrzeju,
Zamknij się już, zamknij się już,
Jest.
Andrzeju,
chłopie.
To nie jest
Spokojnie.
Andrzeju,
śmieszne,
Zamknij się już, chłopie.
Andrzeju, ciszej!
to nie jest kurwa śmieszne.
Panie Mirku, oddajemy mikrofon.
Za dużo sterydów! Andrzeju, za dużo sterydów!
Oddajemy mikrofon.
A ja tak słabo wyglądam, bo jestem po nowotworze, Andrzeju.
Bo jesteś pizdą.
Nie masz szacunku do kobiety, to znaczy, że również nie szanujesz swojej żony.
Pierdolnij tym młotkiem jeszcze trzy razy. Siadaj na dupie na krześle.
I nie masz jej jako kobietę, tylko raczej chyba płeć męską.
O ile ją ma. Ogarnij ojca. Wasz wstyd, naprawdę.
Dobra, wracamy do dyskusji, wracamy do dyskusji, bo czas nam ucieka.
Co mówisz?
Ty to mi ciebie, zobacz, jak ty wyglądasz, kobieto.
Widziałeś siebie, kurwa, w lustrze?
No ja cały czas widzę siebie.
No i co?
A ty nie widzisz siebie?
A widzisz, jak się zachowujesz?
Spokojnie, spokojnie, bo idziemy w złą stronę, proszę
Jak twój tata się zachowuje, widzisz to?
A co?
państwa.
Widzisz to?
Że co, prawdę ci powiedział?
Że nie, że kobietę zaczyna wyzywać, obrażać, poniżać?
Wyzwiska to powiedzie, że ma głos, męski głos?
Nie, poniżanie kobiety.
No.
Mówienie jej, że jest mężczyzną.
Zusie, co o tym myślisz, co tutaj się wydarzyło?
Czy to jest normalne według ciebie?
Chcemy znać twoją opinię.
Według ciebie, jako normalnego,
Zus jest lekko w szoku.
Halo.
dojrzałego mężczyzny, wyzywałbyś kobietę?
A głos Ani jest normalny? Ja nie wyzywam kobiety.
Ale twój tata to robi.
No to rozmawiaj do niego, a nie do mnie. A nie drzesz mi się tu i kurwa wyzywasz.
Pokazuje zupełny brak szacunku do kobiet.
Zusie, co o tym myślisz?
Słuchajcie, ja nie jestem przeciw kobietom, tylko przed, przeciwko temu.
Zabrać mu mikrofon.
Nie, daj, daj, daj. Żeby kobiety nie zmieniały się w chłopów. Bo ja po prostu, kurwa, nie chcę chłopa. Tylko ja chcę zwykłą, normalną kobietę.
To idź do burdelu, kurwa, a nie do gej klubu.
Yy, Zusie, co ty